Podczas Igrzysk Azjatyckich w Hangzhou co wieczór odbywają się dwa pokazy świetlne. Jestem teraz w najlepszym punkcie widokowym, popularnie zwanym miejskim balkonem. Dzisiejszy pokaz świetlny rozpocznie się wkrótce.
Oglądnijcie go razem ze mną. Oglądając pokaz świetlny po drugiej stronie rzeki Qiantang, można dostrzec zarys przyszłego miasta. Hangzhou jest jednym ze słynnych miejsc turystycznych w Chinach, znany jako raj na ziemi. Niezliczeni podróżni przyjeżdżają do Hangzhou każdego roku, aby cieszyć się naturalną scenerią. Oprócz naturalnego krajobrazu, Hangzhou było również jednym z centrum gospodarczych Chin w ostatnich latach. Według najnowszych danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roczne P K B Hangzhou przekracza dwadzieścia pięć milionów dolarów amerykańskich, zajmując dziewiąte miejsce w Chinach. P K B na głowę mieszkańca Hangzhou przekracza dwadzieścia tysięcy dolarów amerykańskich. Dzieje się tak dzięki innowacyjnej atmosferze Hangzhou i dynamicznie rozwijającej się branży technologicznej. Hasło przewodnie Igrzysk Azjatyckich w Hangzhou brzmi: serce połączmy z sercem i idziemy razem w przyszłość. Mam więc nadzieję, że Igrzyska Azjatyckie zbliżą kraje azjatyckie, które razem będą mogły sprostać pojawiającym się w przyszłości wyzwaniom.
Where are you from?
I'm from India.
And uh, do you like uh, Hangzhou?
Oh, very beautiful city, very beautiful. You can see light show. Oh my God, it's beautiful.
Uh, do you see the uh, Asian Games?
Uh, not yet, but I will go.
Uh, ah, which games?
Okay. Uh, I like badminton. China is number one in badminton. Hangzhou, I think organization game very well.